Dzień dobry, jestem w trakcie nagrywania recenzji podkładu i troszkę też korektora przy okazji. A tutaj teraz w tym filmie chciałabym zrobić test palety. Nie chcę zabrzmieć zbyt dramatycznie, ale chyba jednej z najniżej ocenianych palet, które wyszły w okresie świątecznym, sezonowym i nie wiadomo właściwie, czemu ona jest tak źle oceniana, dlatego że na filmach, gdzie pokazywano ją po raz pierwszy, w nowościach Sephory i na swatchach prezentowała się absolutnie olśniewająco, po czym szybko trafiła się na wyprzedaż z bardzo niskimi ocenami. To jest paleta firmy becca, nazywa się Vulcano Goddess. Kolory ma obłędne, nie używałam jej jeszcze. Kolory ma obłędne, w zasadzie wszystkie, które chciałabym użyć. Pokazywałam Wam tą paletę w haulu. Nie wiem, czemu ma aż tak kiepskie oceny ta paleta, dlatego że nie, ona ma takie cienie teksturowane, czyli takie, wiecie, grube. Ale zobaczcie, no, na swatchach, no ja ledwo dotknęłam, więc wyglądają po prostu fenomenalnie. Także nie wiem, skąd tak kiepskie oceny, ale właśnie dojrzałam te kiepskie oceny, więc postanowiłam, że musimy sprawdzić, co jest na rzeczy. Ja wykończę makijaż najpierw, nałożę korektor pod oczy i tak dalej i wtedy przejdziemy do makijażu od oka. Na podpowieki, Boże, co ty gadasz, Hania, dzisiaj? Pod oczy nakładam korektor chudy. On się nazywa The Overachiever Concealer. O, tu nałożyłam za dużo. Dużo za dużo. Rozprowadzam gąbką. O nie, nałożyłam za dużo korektora. Słuchajcie, korzystając z tego, że cerę mam jeszcze nie przypudrowaną, nałożę nowy rozświetlacz, który mam z Kobo Liquid Glow Face Illuminator w kolorze właśnie takim złocistym. I to jest numer 1 Golden. Ciekawa jestem go niesamowicie. Wygląda bardzo apetycznie w opakowaniu. No, rozprowadzony gąbką jest super delikatny. Spróbuję palcami. Tak, gąbka go zjada, także jak ktoś chce, to raczej palcami. I już też widzę, że to złoto jest bardzo intensywne w nim. Widzicie, gąbka go zjada prawie całkowicie. Jest bardzo intensywne to złoto. Takie dość żółte, więc jak macie jasną cerę, to będzie widać. Nie pamiętam, czy był inny odcień, szczerze mówiąc. Puder dziś klasycznie, bo robię test podkładu, czyli rozświetlający z Glam Shopu. Pod oczy też nakładam ten puder, wciskam go. Kredka do brwi Benefit. Żel do brwi to jest Melkior w kolorze medium. I teraz, zanim posypie się tona albo dwie pytań, tak, ten pędzel będzie w Glam Shopie późną wiosną. I to tyle w tym temacie. Nie ma ceny, nie ma daty, nie ma niczego. Także please be waiting.
A on jest bardzo warty tego, żeby czekać, bo to jest jeden z najlepszych, który miałam okazję używać. Jest lepszy od starego ławkowca. Dobra, możemy przejść do cieni. Tak sobie myślę. Myślę sobie też, że coś nie zagrało z kremem pod oczami. Chyba nałożyłam go za dużo, bo mam po prostu taką skorupę pod okiem, że szok. Patrzę na tą paletę i słuchajcie, ja wiem, że wy chcecie te granaty, ale ja nagrywałam taki granat w mojej rzeczywistości przed chwilą, natomiast piękny jest pod spodem i ten pomarańcz, i to złoto. Reszta kolorów jest dość takich neutralnych i jasnych, więc myślę, że po prostu zrobimy dzisiaj coś w pomarańczu i w złocie.
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first.
Słuchajcie, przerywam na chwilę milczenie, żeby Wam coś powiedzieć. Te cienie, które są tu, jak nie trudno się domyśleć, jeżeli używacie jakichkolwiek cieni podobnych, miałyście styczność, to one najlepiej wyglądają nałożone palcami. Ja próbowałam tu pędzlem, one się rozpraszają. One są bardzo takie mokre, nie mokre, gumiste właśnie. One nie są lekkie i mokre, to są ciężkie cienie. Nafaszerowane drobinkami, pigmentem, bardzo mocno odbijające światło, które po prostu trzeba nakładać palcem, bo pędzlem takiego efektu mocnego się nie uzyska. Mam jeszcze jakieś tam wnioski dotyczące tej palety, które Wam przekażę na sam koniec. Natomiast no, jeżeli ktoś jakby muszę wejść na stronę Sephory, zobaczyć, czy tam jeszcze są dostępne te opinie, które były, jeśli chodzi o tą paletę, bo no, te złota akurat są spektakularne, także robię dalej i zaraz wracam.
But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I Don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
Dobra, słuchajcie, uznajmy, że skończyłam makijaż. Tuszowałam rzęsy najpierw tym Rimmel Volume Colorist. Nie do końca mi się podobał efekt i potem nałożyłam jeszcze Scandal Eyes Retro Glam, ale tak te rzęsy mi średnio wyszły. I jeszcze zanim przejdę do palety, to powiem Wam coś na temat tego eyelinera. Używam go od kilku dni. Fakt, łatwo się nim maluje ze względu na to, że ma pędzelek na końcu, ale jak będę w Rossmannie, poszukam tego z Eveline, który jest chyba właśnie zamiennikiem tego według wielu z Was. Agnieszka Janoszka chyba jako pierwsza powiedziała, że to jest zamiennik, natomiast ten nie jest dostatecznie czarny i na takich grubych cieniach błyszczących, tłustych jak te, on się nie utrzymuje, on jest zbyt wodnisty. Na takich cieniach lepiej wyglądają eyelinery, które zasychają jak taka skorupka, są gęstsze. Nałożę trochę Panny Młodej z palety, tutaj przy sobie mam akurat, musisz to mieć, nie za dużo, to najlepszy róż na świecie. Napiszcie mi w komentarzach, pytałam pewnie też na Insta, ale napiszcie mi, czy wy, bo padł taki pomysł od Was, żeby róże, bronzery, rozświetlacze zacząć produkować w takich mniejszych wypraskach. Normalna to jest Fi 58, czyli taka duża, a to jest Fi 36, czyli różnica jest bardzo duża, bo to jest 1/3. I padł taki pomysł, po pierwsze, żeby zrobić do nich taką paletę, wiecie, na 6, co by było fajne. No i oczywiście obniżyć cenę i co wy o tym w ogóle myślicie, bo ja mam... No, nie wiem. I rozświetlacz też z tej palety sobie dołożę tutaj, żeby było go więcej niż ten, co nałożyłam przed makijażem oka, czyli ten z Kobą. Słuchajcie, jeśli idzie o tą paletę, nie? Jak ja nie lubię takich palet, jak ja nie lubię takich produktów. Dlatego, że moja opinia w tej chwili po użyciu jej jest tak... Ja w ogóle wydaje mi się, że mam dużą empatię ogólnie życiową i również jeśli chodzi o kosmetyki z różnych powodów. I ja jestem w stanie i być obiektywna całkowicie i oczywiście mieć swoje subiektywne jakieś tam inne odczucia. I jak mam taki produkt, na którego właściwie Na którego zdanie mam dwie opinie. Jeżeli mam taki produkt, który dla mnie jest tak skomplikowany, powiedzmy, w odbiorze, że mam dwie dość sprzeczne opinie na jego temat, to wydaje mi się, że już niewiele wiecie, dzieli mnie od tego, żeby z zabawy kosmetykami zrobić jakąś naukę ścisłą, a tego nie lubię i trochę mnie to irytuje, jak właśnie rozkłada się kosmetyki i makijaż na czynniki pierwsze, bo pamiętajmy o tym, że to jest nasz atrybut kobiecości, przyjemność, coś, co ma sprawiać nam fun, sprawiać, że się czujemy lepiej, dlatego że poświęciłyśmy sobie chwilę, dlatego że mamy podkolorowany kolor cery i tak dalej, rozumiecie? Niemniej ja otwieram stronę Sephory, nie wiem czemu mój internet w tym momencie po prostu jest szybki jak błyskawica. Spróbuję znaleźć tą paletę i tak ustalić, czy ona jeszcze jest, ile ona kosztuje. Ja produkty Becki mam, nie sięgam po nie często i jestem pewnie w takiej ogólnie światowej mniejszości, że uważam, że dużo z nich jest przereklamowanych. O, słuchajcie, ta paleta jest aż na minus 40. Ona oryginalnie kosztowała 195 zł, w tej chwili kosztuje 119,90, więc właściwie połowę. Słuchajcie, mój makijaż może nie jest super odkrywczy i technicznie i tak dalej, dlatego że ja chciałam wypróbować możliwie najwięcej tych cieni, które są w tej palecie. Więc najpierw jedziemy z odczuciami bardzo takimi obiektywnymi, tak mi się wydaje. Moim zdaniem w palecie brakuje ciemnego matu. Te trzy maty, które tutaj są, czyli jasny beż, cielisty powiedzmy to kolor, i chłodny brąz niestety nie do końca pasują do tych bardzo metalicznych odcieni. One są dość chłodne. Tutaj brakuje bardzo ciemnego koloru, na przykład dla przyciemnienia, niekoniecznie czarnego, ale ciemnego koloru do przyciemnienia na przykład zewnętrznych kącików, linii rzęs i tak dalej. Więc to wydaje mi się, że trochę słabo. Jest tutaj sporo odcieni dość zimnych, bo jak spojrzycie tutaj na te trzy, ten jest powiedzmy neutralny, ale taki wiecie, to jest tak trochę chłodno. Jest tu ogólnie dość mało matów. Ja rozumiem, że to była paleta wypuszczona na sezon świąteczny, więc wiecie, no siłą rzeczy, błyski i tak dalej, bogate kolory i okej. Także kolorystycznie nie uważam, żeby była idealna, niemniej no te trzy cienie są po prostu przepiękne. Te są też świetne. Szczególnie jeżeli lubicie chłodne odcienie, bo zawsze znajdzie się parę osób, które te chłodne odcienie lubią. Maty są bardzo dobrej jakości, dobrze się nakładają, są dobrze napigmentowane, nie za mocno, nie za słabo. Kiedy nałożycie ten w załamanie powieki, a następnie rozetrzecie go tym, to uzyskacie właśnie trochę cieplejszy efekt, tak jak ja dzisiaj. Także nie jest aż aż tak rażąco szaro, niemniej wolałabym czegoś cieplejszego, no ze względu na te kolory, tak, które są tutaj ewidentnie kluczowe. Konsystencja tych cieni, szczególnie tych tutaj właśnie drobinkowych, tak jak powiedziałam, to są takie grube cienie, mokre, nafaszerowane drobinkami, których jedynym dobrym sposobem jest nakładanie ich palcem. Dlatego, że one się słabo czepiają pędzla, słabo się czepiają włosia, włosie nie ma takiej siły nacisku, żeby je rozprasować na powiece i wydobyć. Jednak ciepło palca, opuszek i ten taki dość równomierny nacisk po całości powoduje, że one się tak, wiecie, rozprasowują na powiece i wyglądają pięknie. Ten cień to jest coś a la białego opalu i on najbardziej nakłada się, może się wyostrzy coś, takimi grudami po prostu. I jest chyba najmniej fajny z nich wszystkich. Jest taki półtransparentny, ciężko jest uzyskać ten efekt, nie jest zbyt dobra konsystencja tego jednego cienia, ten jeden mi się nie podoba. Jeżeli chodzi właśnie o te cienie, co nakładałam na oko, czyli to złoto, pomarańcz, czy tam miedziany kolor, jak wolicie, i granat, to spójrzcie, one nałożone palcem są po prostu fenomenalne, te cienie. Nałożone palcem, specjalnie o tym mówię, dlatego że nałożone pędzlem one się nie czepiają powieki, ciężko je rozprowadzić, robią się tylko takie drobiny rozpełzające gdzieś tam po powiece. Niestety bardzo ciężko mi było tym jasnym cieniem właśnie wjechać, wiecie, palcem w wewnętrzne kąciki, mimo że nie mam długich paznokci i niestety pędzel też dawał bardzo średni efekt. I to samo się tyczy dolnej powieki. Na dolną powiekę ja ten granat nakładałam pędzlem i on jako tako się nałożył, ale przyznajcie, że nie jest to ten imponujący granat duochromowy, który mam na ręce. Dlatego, że te drobinki, które dają ten efekt, one uciekały i po prostu zostawała sama baza tego koloru, więc te trzy kolory i ten, to jest absolutnie trzeba je nakładać palcem, jeśli chce się fajny efekt. Natomiast jeśli chodzi o te cienie, tutaj te cztery, to one już są takie gładkie, masełkowate, ale nawet Wam pokażę, jak wyglądają. O, tutaj. Ten jest piękny, prawda? Te trzy. Ten mi tak nie podchodzi. Nie wiem czemu, ale one mi się gryzą jakby z koncepcją tej palety. Niemniej to już jest taka jakość normalna, wiecie, taka gładka do nałożenia palcem, nie będzie problemu, po prostu metaliczne cienie. Maty, jak mówiłam, są ok. Zobaczymy jeszcze, jak ta szarość z drobinkami. To też jest taki gładki cień, bardzo mi przypomina Pasja, to jest, czy Hera? Czekajcie, Pasja chyba. Tak, Pasję z Musisz to mieć, czyli taki piękny gunmetal z drobinkami. Więc to tak całkiem obiektywnie. Zestawienie kolorystyczne ciekawe, niemniej nieidealne, brakuje ciemnego koloru, cienie te dające efekt wow trzeba nakładać palcem. No brakuje czegoś innego transferowego, nie wydaje mi się, żeby ten kolor był do końca trafiony, także to jest moja taka Opinia osoby, która testowała tyle palet przeróżnych i tyle różnych formulacji cieni, że wydaje mi się, że traktuję tą paletę uczciwie, bo te cienie, które tu nałożyłam, one wyglądają przepięknie, naprawdę. To jest taki bogaty efekt złotych, drobinkowych, takich ciężkich cieni, takich, wiecie, kojarzy mi się trochę z taką biżuterią na oku i podejrzewam, że ten granat, jakbym właśnie też nałożyła palcem, a jeszcze nalepką jakąś bazę, to będzie wyglądać fenomenalnie. Natomiast ta paleta ma dość słabe opinie na Sephorze, to znaczy ładne kolory, ciężko się pracuje, jednak wielka pomyłka, najgorsza paleta, jaką miałam, bardzo słabej jakości cienie, spore oczekiwania i spory zawód. Tu ktoś pisze, że właśnie te kolory, które przyciągają uwagę, czyli te złota i kobalt, są żenujące, zbite, twarde, grudowate, nawet na mokro nakładają się koszmarnie. Źle się rozcierają. Cienie nie łączą się, nie blendują. Nie wiem, cień niebieski przypomina najgorszy cień do zabawy dla dzieci. Szkoda kasy i nerwów. Są mega suche i strasznie się sypią. To ja o tym mówię, że one mają specyficzną konsystencję. Matowy, jasno-różowy cień nie jest widoczny na powiece. Inne perłowe cienie pomimo ładnych kolorów znikają przy rozcieraniu. Niebieski to już porażka. Strasznie ciężko się rozprowadzają. No i co ja mam Wam powiedzieć? Staram się najobiektywniej jak mogę. Ja na przykład cieszę się, że mam tą paletę. Chętnie wykorzystam te kolory jeszcze w makijażu tutaj, niekoniecznie na wizji. Maty są bardzo dobrej jakości, te dają efekt spektakularny. Nie mogę się doczekać użycia tego na powiekę właśnie palcem, bo pędzlem to nie wychodzi. I cóż, mamy tutaj przykład produktu, który jest, nie wiem jak to nazwać, skomplikowany w użyciu. Produktu, który być może, nie wiem, powinien być przez producenta jakoś opisany, w jaki sposób go używać, w jakiejś kampanii reklamowej. Bo nie widzę tu nigdzie z tyłu właśnie ani opisu, wiecie, żeby je jakoś specjalnie nakładać palcem czy coś. Natomiast no, one są niebywale piękne, te cienie, i bardzo połyskujące. Nie chodzi o to, że tu trzeba być jakimś, nie wiem, Bóg wie kim, żeby umieć je nałożyć, natomiast trzeba chyba troszeczkę mieć takie, wiecie, taką miłość do makijażu i wiedzieć po prostu, z czym to się je, żeby wiedzieć od razu, że te cienie trzeba nałożyć po prostu palcem, że trzeba je blendować, łączyć palcem, że pędzlem możemy tylko, wiecie, gdzieś tam granice rozetrzeć, bo to nie będzie wyglądać. I powiem Wam, że jeżeli ona w tej chwili kosztuje stówkę ta paleta, to tak, ja ją polecam, ją warto kupić. Te cienie są absolutnie przepiękne, te głębokie kolory, reszta jest też fajnej jakości. Za 200, no nie wiem, wszystko zależy, co Wy chcecie od tej palety. Czy jesteście w stanie nakładać cienie palcem. Mi się podoba. Cieszę się, że ją mam. Byłam bardzo zaskoczona tak złymi opiniami, ale wszystko żeśmy wyjaśniły. To jest Rouge Edition Velvet numer 31. Także tak, uciekam. Dajcie znać, czy miałyście tą paletę i co Wy o niej tak ogólnie myślicie po tym, jak widziałyście, jak się nią pracuje i po tym, jaką no, opinię ja jej wystawiałam. Także do następnego razu, buziaki.